Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie po raz kolejny, tym razem jako Health Coach. Porozmawiamy sobie o nawykach, nie tylko w kontekście żywienia, ale generalnie. Co to są nawyki? Czy mamy jakieś nawyki? Czy możemy je zmienić? Czy chcemy je zmienić? Czy są dla nas dobre? Czy mamy takie, których chcielibyśmy się pozbyć? No więc zaczynamy. Zacznę od początku, czyli co to jest tak naprawdę nawyk. I zgodnie z moimi notatkami, które zrobiłam sobie przed spotkaniem z Wami, jest to tak zwana cyklicznie powtarzana czynność. Jest to zwyczaj, jest to zachowanie, które po pewnym czasie wykonujemy zupełnie nieświadomie i zupełnie poza naszą tak jakby kontrolą. Mamy taki schemat działania i każdy z nas taki schemat ma. Zaczynając od przebudzenia się, wykonuje jakieś określone czynności bardzo powtarzalnie i bez udziału, pełnego udziału naszej świadomości. I powiem Wam taką ciekawostkę, że nasz mózg robi to celowo, dlatego że w ciągu całego dnia mamy określoną ilość, powiedziałabym tak, energii, którą spożytkowujemy w różny sposób. I im więcej takich czynności, które wykonujemy, można powiedzieć z automatu, nie dzieje się przy udziale naszej pełnej świadomości, tym tak naprawdę więcej tej energii, którą możemy przekierować na coś zupełnie innego. I nasz mózg robi to celowo i bardzo lubi właśnie nawyki, powtarzane czynności, dlatego każdy z nas je ma, więc nawet pytanie, czy je mamy? Tak, mamy je. Tylko teraz, kiedy, jakie, jak to wygląda i czy nam służą, ok? Dlatego chciałabym takie Wam zadanie domowe zadać. Zastanówcie się, jakie Wy macie nawyki. Przeżyjcie sobie jeden dzień w takiej pełnej świadomości, co robię, jak robię, dlaczego to robię, czy jest to dla mnie dobre, czy też nie. Zależy mi na tym, żebyście, tak jak wiecie, żebyście czuli się dobrze, żebyście byli zadowoleni ze swojego życia, żebyście właśnie wykonywali czynności, które Wam służą, nie tylko w zakresie aktywności fizycznej, tylko generalnie. I takie fajne, myślę, takie fajne zadanie. Wstaję rano i co robię? Piję wodę z cytryną. Dlaczego piję tą wodę z cytryną? Albo kiedy w ogóle to się zaczęło? Gorzej jak dojdziecie do pytania, jak to się mogło wydarzyć w ogóle, że ja to robię, prawda? Natomiast jak zauważyliście, ja nie wspomniałam jeszcze O żadnej opcji pod tytułem zmiana nawyków, że wy musicie coś zmienić, że to jest po prostu konieczność. Nie, mi chodzi tylko o to, żeby każdy wasz dzień był świadomy. Nie wszystkie czynności, które wykonujecie, dlatego że tej energii nie mamy aż tyle. A tak jak powiedziałam wcześniej, nasz mózg wykorzystuje ją w innych celach i przekierowuje w te miejsca, w których w tym momencie jest bardziej potrzebna i bardziej nam służy po prostu. Okej. Dalej, właśnie, poobserwujcie siebie, jak macie jakieś pytania do mnie w tym kontekście, to bardzo proszę, żebyście mi tutaj dali znać, napisali do mnie, zadzwonili, jakkolwiek. Dlaczego w ogóle wybrałam ten temat? Dlatego, że nasza akcja pod tytułem zmiana nawyków żywieniowych, którą wymyśliłyśmy razem z Zuzią, nie do końca nam się udała. Dlaczego? Dlatego, że z czym się kojarzy zmiana nawyków? Z czymś bolesnym, z poświęceniem, ze stratą czegoś, że coś nam umknie, że z czymś będziemy musieli się pożegnać na rzecz czegoś gorszego, że będziemy musieli wykonać wysiłek. I podsumowując to wszystko, co właśnie powiedziałam, nie chce nam się. Po prostu nie chcemy tego robić, nie widzimy sensu, a jeśli nie widzimy sensu, to wtedy jest brak motywacji. I jeśli nie mamy motywacji, to dlatego, że nie czujemy tej potrzeby. Czyli najpierw jest potrzeba, chcę coś zrobić, czuję się zmotywowany, zmotywowana do tego, szukam metod i środków, żeby to zrobić i powoli wdrażam to w życie. Ok? Nie tylko, tak jak powiedziałam, w kontekście żywienia czy w kontekście aktywności fizycznej, tylko generalnie, nadużywam słowa generalnie. Chociażby będę oglądać telewizję 30 minut dziennie zamiast 2 godzin, prawda? I jeżeli od poniedziałku do czwartku oglądałam telewizję przez 2 godziny, a w piątek postanawiam, że będę oglądała 30 minut i od piątku już tak to się zadzieje do końca mojego życia, to jak myślicie, w którym momencie ja stwierdzę, że bez sensu w ogóle, co za pomysł z tym nieoglądaniem telewizji? No myślę, że Zajęłoby mi to jakieś 2 wieczory. Może, jeśli byłabym mocno zmotywowana. Jeżeli nie, to w piątek po 30 minutach, ach, jeszcze 5 minut, a jeszcze 5 minut, a jeszcze 5 minut. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że każda zmiana czegokolwiek wymaga małych kroków. Małych kroków. Krok po kroku, takie baby steps, żeby to miało sens. Czyli jeżeli wracając do tego oglądania telewizji, nie wiem dlaczego w ogóle ten przykład, bo pewnie dlatego, że nie chciałam mówić o jedzeniu albo o ćwiczeniach, dlatego telewizja. I jeżeli powiem sobie, ok, więc ja dzisiaj będę oglądała tą telewizję godzinę 40, prawda? 20 minut. 20 minut to i tak jest sporo. To jest naprawdę spory kawałek tego całego czasu. To jest 2 godziny, to jest 120 minut, 20 minut ucinam, to jest 100 minut, to jest naprawdę bardzo, to jest, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, 120, jedna piąta. <laughs> Jedna piąta tego czasu, tak? Już odpuszczam. I powolutku, stopniowo, tyle czasu, ile dla mnie będzie dobrze z tego skorzystać, tyle powinnam wykorzystać. Jeżeli zajmie mi to 3 miesiące, niech zajmie mi 3 miesiące. Jeżeli zajmie mi to tydzień i w ciągu tygodnia dojdę do 30 minut, wow, pełny sukces, motywacja, moja potrzeba została zaspokojona, moja motywacja była bardzo wysoka, cel został osiągnięty. Jaką metodą? Za szybką. Po prostu. Ok. I nawet jeżeli to będzie funkcjonowało przez tydzień, 2 tygodnie, nie ma według naukowców, jeżeli mamy jakiś nawyk, to tego nawyku nie można się pozbyć. Nie ma czegoś takiego jak kompletnie bierzemy gumkę i wymazujemy nawyk, który mamy, ale możemy w to miejsce wstawić inny nawyk. I jak to mogłoby wyglądać? Chociażby rozmawiając z Wami przez 8 minut 30 sekund, jak widzę, zaschło mi już w gardle i odruchowo sięgam po moją herbatę. Po prostu, gdyby tu nie było herbaty i może tak, odruch sięgania po herbatę nie jest dla mnie, nie jest moim nawykiem sięgania po herbatę, ale to, że ja zawsze koło siebie mam jakieś picie, albo wodę, albo herbatę, albo kawę, albo kieliszek wina. Generalnie coś, ale bardziej chodzi o takie nawadnianie się, czyli ja się z wodą nie rozstaję. 24 na dobę naprawdę w ciągu nocy 10 razy, co jest męczące, ale budzę się, żeby się napić wody. Pewnie może to jest jakiś problem generalnie, ale tak mam. To jest mój nawyk. Może gdybym nie miała tej wody przy łóżku na stoliku nocnym, to nie wybudzałabym się tak często, bo nie miałabym takiej potrzeby, bo wiedziałabym, że i tak nie mam tej wody, a na pewno nie wstanę, i pójdę do kuchni, żeby sobie jej nalać. Więc może ten nawyk, tak? Czyli zobaczcie, nie chcę wybudzać się w nocy, żeby napić się wody, no więc nie trzymam jej w pobliżu siebie. Nie chcę wybudzać się w nocy, ponieważ nie chcę chodzić do toalety z powodu wody, no więc staram się zmienić mój nawyk picia wody przed snem, tak? Ale skoro nie możemy pozbyć się na stałe nawyku, możemy to jakoś zmienić. Czyli jeżeli, wracając do tej wody chociażby, jeżeli mam nawyk sięgania wieczorem po wodę, to może będę sięgała po coś, czyli sam fakt sięgania po cokolwiek, będę sięgała po mój dziennik, żeby coś zapisać. Za każdym razem i na zasadzie, aha, teraz jest czas, żeby po coś sięgnąć, tak, niezwiązanego z pragnieniem, żebyśmy też to zrozumieli, jako taką potrzebą fizjologiczną, że mam potrzebę napicia się wody, czyli oddzielam to, ale chcę sięgnąć, bo mam ten nawyk takiego sięgania, tak? Wtedy biorę mój dziennik i zaczynam, no może nawet nic nie muszę napisać, nawet nic nie muszę pisać, po prostu biorę go i tak, a po co ja go wzięłam? Aha, no tak. I według naukowców, żeby zmienić nawyk, potrzebujemy co najmniej 21 dni, czyli 3 tygodni metodą małych kroków, żeby to zmienić. To jeżeli ja będę sięgała przez 3 tygodnie po mój dziennik, to czy w końcu mój mózg załapie, że to nie jest czas na picie wody? Słuchajcie, no ja sobie tego nie zrobię z tą wodą, bo ja po prostu muszę ciągle się nawadniać, tak? Znaczy muszę, inaczej, to nie jest nawyk, który ja bym chciała zmienić, albo który ja bym chciała zamienić. To nie jest tego typu nawyk. Ale pomyślcie, takie właśnie zadanie domowe, bardzo bym chciała, żebyście sobie zrobili takie zadanie domowe. Słuchajcie, cały dzień w takiej pełnej świadomości, co robię, dlaczego robię, czy mi to służy, czy mi to nie służy, gdzie to się w ogóle zaczęło, jaki to ma sens i czy jestem z tym okej.
I nie podciągajcie tego pod żadny schemat, że powinnam, ja powinnam, ja powinienem. Nie! Tylko czy dla mnie to jest okej, czy dla mnie to jest dobre? Chciałabym, żebyście w ten sposób, dobrze? To sobie spróbowali. Dobrze, dalej, dalej. Właśnie o taką samoanalizę, tak? Mówię, możecie się z tym ze mną podzielić, ale nie musicie. To jest Wasze. Powiedziałam Wam o tym, że jeszcze raz powtórzę, ale jeszcze raz powtórzę, że 21 dni potrzebujemy, żeby nasz mózg zarejestrował tą zmianę, która nastąpiła i zaczął wykonywać pewną czynność bez pełnego udziału świadomości, tak? Czyli zachowując tą energię, którą mamy dziennie, która jest limitowana, którą zachowuję na coś innego i przekierowuję na inne czynności, tak? O, ja mam nawyk kręcenia się w kółko, ale jestem z tym okej, jest mi z tym okej. <laughs> Ciekawa jestem bardzo Waszych odkryć. Okej. Aha, i jeszcze a propos, jeśli już znajdziecie coś takiego, co chcielibyście zmienić, coś takiego, że kurczę, ten nawyk mi nie służy, ten nawyk mi nie służy, to wspomniałam już o tym, że musi się to odbyć taką metodą małych kroków, takich baby steps, żeby to było trwałe, tak? To czas generalnie tej zmiany co najmniej 21 dni. Zobaczcie, 21 dni, no wydaje się bardzo długo, szczególnie w zmianie, jeśli mówimy o zmianie nawyków żywieniowych, ale jeśli chodzi o każdą jedną zmianę, my jesteśmy w porządku w tych naszych nawykach, prawda? Jeśli nam coś bardzo doskwiera, to zdajemy sobie z tego sprawę. I teraz właśnie to odkrycie, które ja sama niedawno doczytałam, to jest właśnie to, że nie możemy nawyku zupełnie wyrzucić z naszego życia, ale możemy go zupełnie zmienić, czyli w to miejsce wstawić coś innego. I nawet jeżeli nasz mózg będzie pamiętał o tamtym nawyku, to on to przestanie już być, na przykład straci na mocy, straci na częstotliwości, zostanie zmieniony w coś innego, tak? Wracając do przykładu tej wody, co takiego na przykład, jeżeli ktoś ma nawyk picia słodkich napojów, dajmy na to, i wie, że mu to nie służy, bo na przykład jego poziom glukozy generalnie jest bardzo wysoki i nie powinien tego robić, ale co jest tutaj tym nawykiem? To sięganie, prawda? To sięganie po to nie potrzeba napicia się w sensie pragnienia, bo jeżeli takowa jest, to wtedy cokolwiek innego też grałoby Dałoby radę. Ale właśnie te słodkie, czyli pierwsze co? Nie kupuję ich. Jeśli ich nie mam pod ręką, to mam mniejszy dostęp do tego, to wtedy też tak jakby no, utrudniona jest konsumpcja, proste. Jeżeli mam nawyk sięgania w danym momencie, czytam książkę i co 2-3 strony mam nawyk sięgania i brania łyka napoju. Tak mam. Nie wiem dlaczego, jestem z tym ok, ale tak mam. Zacznę od tego, że zacznę ten sok rozcieńczać, prawda? Nie zamienię, jeżeli ktoś nie zamieni soku na wodę na przykład, do czego ja Was absolutnie nie zmuszam, absolutnie, bo tak jak mówię, Wy musicie być ok ze swoimi nawykami, ale jeżeli właśnie piję soki, a nagle chcę metodą małych kroków coś z tym zrobić, to co robię? Na początek, taki przykład, rozrzedzam z wodą, tak? Czyli 1/3 zastępuję wodą gazowaną, jeśli to jest napój gazowany, my lubimy tą opcję bąbelkową, to proszę bardzo, woda gazowana. Później 1 do 1, tak? Czyli po połowie. Później 1/3 tego soku, reszta wody. Słuchajcie, naprawdę uwierzcie mi, jeśli chodzi akuratnie o słodkie rzeczy, to ta taka, mamy bardzo dużą bardzo dużą tolerancję, o może tak. Natomiast jak zaczynamy powoli, bardzo powoli, bardzo tak niezauważalnie, żeby to nie było bolesne, bo tak jak wspomniałam wcześniej, nawyki dają nam takie poczucie bezpieczeństwa, tak? Ale to jest moje, dlaczego ja mam to zmieniać? Dlaczego coś jest z tym nie tak? Nic nie jest z tym nie tak, jeżeli jesteś z tym okej, ale jeżeli nie jesteś, to wtedy właśnie tak jak z tym sokiem i z tą wodą. Najpierw 1/3 wody, później połowa wody, później 1/3 soku. A później nagle się okazuje, że jesteś okej z wodą, z plasterkami pomarańczy i cytryną, a jak zapomniałeś czy zapomniałaś nawet tego gdzieś nabyć, kupić, nie posiadasz w domu, masz tylko wodę, to też będziesz z tym okej, tak? To nie będzie najfantastyczniejsze picie i takie, które ty naprawdę pragniesz, ale też będzie z tym okej. Nie będzie takiego poczucia, że kurczę, no tak bym chciał, tak bym chciała i nie mam i to jest takie bolesne i ja tak próbuję i się staram. Dlaczego? Bo jeżeli, tak jak powiedziałam, jeżeli to nie będzie metodą małych kroków, To się nie uda. To się po prostu nie uda. Tak? To jest pierwszy. Jeszcze mamy dwa. I taki drugi taki punkt to jest to, że potrzeba zmiany powinna być bardzo specyficzna, tak? Czyli dokładnie. Czyli jeżeli mówimy w kontekście na przykład masy ciała, tak? Chcę schudnąć 10 kg. Więc jeżeli powiecie sobie, chcę schudnąć 10 kg, to to nie będzie specyficzne, absolutnie. Ale jeżeli powiem sobie, ok, 3 razy w tygodniu będę chodzić na Nordic Walking, będę chodzić na kijach po pół godzinki i kolejne 2 dni w tygodniu będę ćwiczyć z Martą na YouTube z Centrum Seniora Krakus, albo 3 razy, tak? Codziennie będziemy się razem rozciągać, takie to poranne przebudzenie, a jeden dzień zostawię sobie taki zupełnie dla mnie i zupełnie bez jakiejkolwiek takiej aktywności świadomej. I słuchajcie, to jest specyficzny, specyficzny punkt po prostu. Ok? Także chciałabym, żebyście bardzo tak byli dokładnie. Jeśli chcę, nie wiem, być w lepszej formie, tak, no to na przykład nie wchodzić na piąte piętro, na trzecie piętro, na drugie piętro bez zadyszki, no to co muszę zrobić? No myślę, że częściej chodzić, tak? Ale nie jak szalony, 10 pięter góra-dół, tylko zacząć spokojnie. Pójdę do parku, usiądę na ławce, spotkam się z kimś, porozmawiam, pójdę dalej, powoli. Metoda małych kroków i specyficzny, dokładny cel. I kolejna rzecz, jest to wykształcenie sobie miejsca i czasu na powtarzalność. Co to znaczy? Czyli jeżeli wykształcam w sobie nawyk wychodzenia do parku na pół godziny dziennie, to specyficznie, bo ma być taki dokładny punkt, codziennie o 16:30 wychodzę z domu i nie wracam do 17:45, chyba żeby rzucało żabami. Tak? Żeby był taki deszcz, że po prostu nie jestem w stanie już wytrzymać i wysiedzieć, wtedy wracam. Ale żeby nie wiem, co się działo, ja to robię. I tak się zadzieje. Po 21 dniach to będzie już takim waszym nawykiem, że wtedy pójdzie to w drugą stronę. I będziecie nieszczęśliwi, jeżeli nie zrobicie tego, co stało się waszym nawykiem. Ok? Także 3 cele. I jeszcze chciałam powiedzieć, że jest to według książki takiego autora, który nazywa się BJ Fogg i to jest profesor z Uniwersytetu ze Stanforda, który napisał właśnie bardzo fajną o nawykach, książkę o nawykach. I on właśnie o tych celach mówi, o tych trzech celach. I jeszcze tak na koniec chciałam powiedzieć, że właśnie takie małe sukcesy każdego dnia to jest właśnie to, co rodzi ten duży sukces. Krok po kroku, jak ten żółw, moja ulubiona bajka i chyba już Wam kiedyś o tym mówiłam, jak jest ta bajka o wyścigu żółwia z zającem, z królikiem. Taki pewny siebie zając, który tak naprawdę 20 razy przegoniłby tego 20, 100 razy przegoniłby tego żółwia i dotarł na metę. No był za bardzo pyszny. I po drodze robił sobie przerwy i na końcu, jak pamiętacie, zrobił sobie drzemkę, tak? I przespał. A ten żółw tak powoli, tak spokojnie dotarł do mety i był jako pierwszy, tak? I wygrał to. I to jest właśnie to, metoda trzech kroków, czyli ustalamy sobie cel, dążymy do niego powoli, specyficznie go określamy, tak? I wyznaczamy sobie miejsce i czas na jego realizację. I życzę Wam tego serdecznie. Jeśli macie jakieś pytania, i ja jestem bardzo ciekawa, dajcie znać. I ja jestem bardzo ciekawa Waszej pracy domowej. Jeśli macie ochotę, to podzielcie się z nami. Może być publicznie, ale nie musi być. Właśnie jakie macie codzienne nawyki, które są dla Was ok, nie są dla Was ok, skąd się wzięły, kiedy się wzięły i o co w ogóle chodzi. <laughs> Dobrze, dziękuję Wam bardzo. Dzięki na dzisiaj. Widzimy się następnym razem. Pa!